Tę stronę zbudowałem w całości w oparciu o narzędzia A I i w tym wideo pokażę Wam, jak dokładnie to zrobiłem, od układu, designu, przez obrazy i teksty, aż po S E O i samą publikację. Dzięki stronie Hostinger, a raczej kreatorowi A I do tworzenia stron, możecie zrobić taką, jak i wiele innych stron, w zasadzie na dowolną tematykę. Może być to blog, portfolio czy Wasz sklep. I ja się dziś właśnie skupię bardziej na blogu, blogu Apple, gdzie pokażę Wam, jak zrobić właśnie taką mega prostą stronę z minimalistycznym układem, z treściami, umówmy się, wygenerowanymi przynajmniej na potrzeby tego filmu w sposób automatyczny. W związku z tym tutaj nie chcę akurat tego mocno podkreślać, ze względu na to, że gdybym faktycznie robił takiego bloga, którego w sumie jakiś czas temu prowadziłem, to musiałbym po prostu przejrzeć przede wszystkim te materiały, poprawić je, no i dodać wiele faktycznie autorskich, żeby to miało sens, żeby miało to przede wszystkim jakąś wartość. Ale jeśli chodzi o samą tą wartość, zejdźmy z tym na drugi plan, bo najważniejsze jest to, że w dzisiejszym filmie chcę Wam właśnie pokazać, jak można zrobić, tak jak Wam mówię, dowolną stronę czy dowolny sklep na dowolny temat, tak abyście też po obejrzeniu tego materiału, poradnika byli w stanie właśnie zrobić to, ze względu na to, że jest to dosyć prosty i przede wszystkim szybki proces i gdyby się uprzeć, to jesteście w stanie to wykonać w raptem kilka, kilkanaście minut. Tak jak Wam mówiłem, do zbudowania strony skorzystałem z Hostinger Website Builder. To jest prosty kreator dla początkujących, ale z naprawdę zaawansowanymi narzędziami A I. Mamy, tak jak Wam mówiłem, kilka różnych narzędzi bazujących na A I. Między innymi jest to właśnie kreator stron, gdzie generujecie sobie całą stronę od podstaw, A I Writer, gdzie są tworzone teksty pod S E O, A I Image Generator, to jest narzędzie do tworzenia obrazów, jest też Logo Maker, dzięki czemu w prosty sposób możecie sobie też wymyślić od razu logo. No i z drugiej strony mamy też Mobile Builder, to jest mega przydatna sprawa, tak aby od razu sobie zedytować w sposób manualny lub automatyczny to, jak ma taka strona wyglądać na telefonie czy też tablecie. Dodatkowo, gdy będziecie zainteresowani bardziej zaawansowanymi opcjami, można tutaj się zintegrować też marketingowo z różnymi innymi narzędziami, takimi jak Google Analytics, Metapixel, G T M czy Remarketing. Co więcej, co jest też bardzo ciekawe, w planach dostajecie też darmową domenę, szybki, bezpieczny hosting, e-mail i wsparcie dwadzieścia cztery na siedem, a całość można uruchomić, tak jak Wam pokazywałem, dzięki kilku kliknięciom, więc z jednej strony macie tutaj potężne narzędzia, a z drugiej strony przyjazny interfejs, a z trzeciej strony szybkość działania i tworzenia w ogóle tego wszystkiego. Także gdybyście chcieli skorzystać po obejrzeniu tego materiału właśnie z tego narzędzia ze strony Hostinger, to polecam Wam użyć mojego kodu MATKRA, aby otrzymać właśnie dziesięcioprocentowy rabat. Możecie wejść na stronę hostinger kropka com łamane przez matkra, link jest też w opisie i tam wybieracie sobie kreator stron biznes. On generalnie kosztuje od piętnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych na miesiąc i w tej cenie dostajecie już pełny dostęp do narzędzi A I, a jeśli potrzebujecie tylko prostszego bloga, to wystarczy pakiet premium od jedenastu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych na miesiąc. No i aby dostać właśnie tą darmową domenę, wybierzcie sobie okres co najmniej dwunastu miesięcy, Tutaj też im dłuższy ten okres, tym jest większy rabat. Natomiast przechodząc do tego, co najważniejsze, czyli jak stworzyć właśnie taką stronę, wybierać sobie właśnie to narzędzie Hostinger Website Builder i jeśli będziecie mieć zapytanie o to, aby wybrać już sobie domenę, to możecie to zrobić, zarejestrować ją, albo możecie to zrobić na koniec, klikając po prostu, żeby użyć na razie domeny tymczasowej. Każda dobra strona napisana właśnie przy użyciu A I zaczyna się od dobrego promptu. Jeśli nie lubicie tego pisać albo nie wiecie nawet, jak to zrobić, to skorzystajcie sobie z asystenta A I. Otwieracie czat z modelem, następnie możecie wpisać: zadaj mi kilka pytań o markę, a potem stwórz dwu- do pięciozdaniowy prompt, który Hostinger A I użyje do zbudowania strony. Serio, tak można napisać. Później A I na tej podstawie będzie w stanie Wam zaproponować konkretnie już zbudowaną stronę. Tak jak Wam mówiłem, ja chcę przygotować na potrzeby tego filmu bloga o tematyce Apple, jakieś recenzje, poradniki czy też porównania. Oczywiście, tak jak Wam mówiłem, gdybym miał faktycznie wystartować z tą stroną, to musiałbym rzetelnie przejrzeć te wszystkie artykuły i faktycznie je z jednej strony popoprawiać, a z drugiej strony dodać sporo autorskich tekstów, aby to miało wartość merytoryczną dla Was konkretnie. Natomiast tutaj sobie zrobimy taki prosty schemat, żeby po prostu pokazać Wam, jak można później regularnie dodać pięć, dziesięć czy nawet sto kolejnych tekstów, jak już ta strona fajnie będzie hulać. Z drugiej strony ma być to merytoryczny, rzeczowy, minimalistyczny, inspirowaną estetyką Apple styl. Możemy sobie dodać sekcję główną, recenzję, poradniki i na przykład o mnie, żeby też nie przesadzić. Ewentualnie jeśli byście budowali jakiś sklep albo chcieli jakieś portfolio, to możecie sobie dodać dołącz do newslettera jako takie call to action, aby faktycznie zachęcić użytkowników, żeby do Was później przychodzili. Następnie kopiujecie sobie ten gotowy prompt, który został tutaj stworzony przez A I i wklejacie go do pola opisu. Następnie wpisujecie nazwę marki. Ja tutaj to opiszę jako Mateusz Krawczyk. Kreator tutaj jednocześnie może Wam też zaproponować stworzenie sklepu. Jak pojawi się taka opcja, możecie to odznaczyć, żeby skupić się stricte na jakimś blogu czy normalnej stronie internetowej. Do tego wszystkiego i tak później można w ustawieniach wrócić. No i następnie w zasadzie A I generuje gotową stronę, którą będzie można sobie spersonalizować czy zedytować typowo pod siebie. W tym po kilku chwilach cały ten kreator przygotuje tutaj dla Was pełny layout, teksty, obrazy i kilka podstron. Oczywiście one są, można powiedzieć, mniej lub bardziej takie klasyczne, więc wszystko trzeba dostosować pod swoją tematykę, pod siebie, ale naprawdę jest to i tak imponujące. Tutaj, jak widzicie, jest pełno zakładek czy narzędzi edycji tego wszystkiego. Po lewej mamy elementy, strony i nawigację, style witryny, narzędzia A I czy sklep. U góry jest też z takich ważniejszych rzeczy przełącznik do desktop mobile, tak aby sobie sprawdzać na bieżąco, jak to wygląda na różnych urządzeniach. Możecie też kliknąć dowolny moduł pokazujący ruchomy pasek narzędzi. Elementy można sobie między sobą przeciągać, no i też z drugiej strony macie pełną historię zmian i też możecie się do nich cofać. Jeśli chcecie spersonalizować sobie na przykład styl, jakieś fonty, kolory, animacje, to wchodzicie po prostu w style witryny i tam zmieniacie czcionki na na przykład Poppins, czyli będzie tak troszeczkę czyściej, bardziej nowocześnie, Skorygujcie sobie też przyciski animacji, aby one się tak lekko pojawiały, były właśnie takie subtelne. Warto się też przyjrzeć strukturze stron, a mianowicie na przykład usunąć zbędne strony, na przykład jakieś opinie, jeśli nie są potrzebne. Jak widzicie, ja sobie zostawię taką główną stronę, recenzje, poradniki, ewentualnie tutaj tą zakładkę o mnie i to dla mnie będzie wystarczające w tym momencie. Możecie sobie te wszystkie sekcje przenosić, tak aby były na przykład jedna przed drugą, albo je zamieniać właśnie w kolejności. Nawigacja jest tutaj naprawdę bardzo łatwa i intuicyjna. Teraz też trzeba uzupełnić strony i poszczególne sekcje, więc skorzystamy sobie z zakładek A I Pages i A I Sections. To jest tworzenie treści tak naprawdę na żądanie, więc klikamy sobie generator stron A I i wklejamy krótki prompt. Na przykład jeśli mówimy o tej stronie o mnie, no to możemy poprosić, aby A I na podstawie informacji, które są chociażby w internecie, stworzyło krótki opis tego, czym się zajmuję, czy jaką mam historię z urządzeniami Apple, jako Mateusz Krawczyk, jakie profile prowadzę, tak aby każdy w dwóch zdaniach mógł się o mnie wszystkich najważniejszych rzeczy dowiedzieć. Dodatkowo do całości możemy dodać logo, więc używamy narzędzia Użyj A I, aby stworzyć logo. Wybieracie sobie styl, na przykład minimalistyczny, jaki ma być profil, a następnie ewentualnie edytujecie sobie tekst, czcionkę i sam układ. Tutaj Wam to specjalne narzędzie zaproponuję w ramach darmowego pakietu jedno takie logo, możecie sobie wybrać, pobrać, a następnie zauploadować właśnie na tą stronę. Ja finalnie się na to nie zdecydowałem, stwierdziłem, że zwykły napis Mateusz Krawczyk będzie po prostu w tym miejscu lepszy, ale jeśli Wam się stworzy jakieś fajne logo albo nie będziecie mieć lepszego pomysłu, to jak najbardziej można to wykorzystać. Jak się domyślacie, możemy też oczywiście zmieniać sobie wszelkiego rodzaju tła, możemy sobie wygenerować, jak ma ono wyglądać, czy ma być to po prostu kolor, ewentualnie jakiś gradient, czy jakieś zdjęcie na bazie chociażby jakichś haseł, że ma być to komputer, technologia, iPhone, MacBook i tak dalej. Tutaj jesteśmy w stanie zedytować tą główną stronę, jak i sam nagłówek, ewentualnie jeszcze taki liner dodać na samej górze, także tych opcji jest naprawdę bardzo dużo. I tutaj na przykład w tym narzędziu A I Writer jesteście w stanie też sobie skonfigurować na przykład nagłówki, jakieś subheady w stylu Apple, czyli na przykład w nagłówku mają być recenzje i poradniki dotyczące urządzeń Apple, a pod spodem ma być krótko, konkretnie i bez marketingowej papki. Dodatkowo można dodać jakieś call to action, czyli na przykład zobacz najnowsze recenzje, ewentualnie jeszcze dodać moduł z wideo z YouTube, bo tak, można to wszystko sobie podlinkować. Tak samo jak możecie sobie włączyć na przykład, aby były przyciski do waszych innych portali i tutaj wklejacie tylko linka i automatycznie tutaj ten kreator to wszystko powiąże. Co więcej, nawet jeśli się pomylicie i tak jak ja zrobicie, że w miejsce X-a wkleicie sobie link do YouTube'a, to oczywiście automatycznie zostanie również zamieniona ikonka na logo YouTube'a. Jesteśmy już naprawdę daleko i teraz możemy sobie stworzyć dzięki temu kreatorowi A I trochę kontentu na dobry początek. Tak jak Wam mówiłem, to będzie nie mój autorski content, tylko taki wymyślony. Także możecie sobie przejść właśnie tutaj konkretnych postów czy szablonów, dodać też ewentualnie kategorie, które potrzebujecie, aby ten blog był spójny. No i dodajecie sobie na przykład właśnie sekcję jakieś recenzje, porównania, czy też polecane akcesoria do iPhone'a, gdzie teoretycznie byłyby właśnie jakieś autorskie recenzje zrobione przez Was gadżetów, które działają właśnie z iPhone'em. Natomiast z drugiej strony można wykorzystać A I Writera, aby stworzyć sobie właśnie jakiś szablon wpisu, gdzie będzie odpowiedni lead, specyfikacja w punktach, jakieś plusy, minusy, ocena, żeby to bardzo fajnie, spójnie wyglądało. Ja to akurat pominę, ale jeśli byście chcieli, to jak najbardziej możecie sobie właśnie to dodać. Dodatkowo możecie sobie tutaj to wszystko też polinkować, tak jak Wam mówiłem, oprócz tego, że automatycznie jesteście w stanie dodać linki do konkretnych portali z social mediami waszymi, to możecie sobie też powiązać przyciski na stronie, do czego mają się odnosić, czyli recenzje, żeby przechodziły do kategorii recenzji, poradniki, żeby przechodziły właśnie do poradników. Mamy tutaj też przede wszystkim ten przełącznik mobile i jeśli się na niego przełączycie, to tam też pojawia się opcja automatycznej naprawy układu, takiego autofixa, dzięki czemu nie musicie sami przeciągać tych elementów, aby to fajnie wyglądało, tylko system od tak za Was to po prostu zrobi. Także z tym również można się pobawić w bardziej lub mniej skomplikowany sposób, ale generalnie działa to naprawdę bardzo intuicyjnie. Możecie też później sobie przejść do zakładki ustawień S E O. Jak wiadomo, jest to bardzo ważne, aby ten blog czy jakaś strona, jakieś portfolio było wyszukiwane w wyszukiwarkach, więc później bazując znów na asystencie A I, klikając w ustawieniach S E O, uruchamiacie takiego asystenta, aby wygenerował opis strony i wystarczy wybrać tak naprawdę słowa kluczowe, adekwatne do treści, czyli w moim przypadku to będzie blog poświęcony technologii, a konkretnie produktom Apple, iPhone'owi, MacBookowi, iPadowi, systemowi iOS czy macOS. I tutaj przy każdorazowych tych stronach możecie sobie właśnie dodać tytuł plus opis, a następnie zaznaczyć, żeby to się też powtarzało dla każdej strony, choć fajnie jest urobić unikatowe te oznaczenia, żeby to lepiej jednak działało w samej wyszukiwarce. Następnie możecie też przeprowadzić integracje marketingowe. Ja akurat to pominę na bazie tego, że jest to taki testowy blog, taki przykładowy, ale jeśli byście chcieli, to nie ma żadnego problemu, żeby skorzystać z tych wszystkich najpopularniejszych narzędzi typu Google Analytics, Google Tag Manager, Meta Pixel, dzięki czemu później będziecie mogli w swobodny sposób zmierzyć sobie cały ruch, jakieś odtworzenia konkretne, czy też na przykład wyświetlać chociażby reklamy za pomocą AdSense'a, bo tak, również to można z tego poziomu w prosty sposób zrobić. A co więcej, z tego co widziałem, jeśli planujecie działać w e-commerce, to fajne jest też to, że Hostinger nie pobiera żadnych dodatkowych prowizji za chociażby same transakcje do pięciuset produktów. A teraz w zasadzie zbliżając się już do końca, tak jak Wam mówiłem na początku, albo właśnie teraz trzeba wybrać odpowiednią domenę, zweryfikować ją, no i jak tylko dostaniecie maila, że wszystko działa, no to tak naprawdę po tych kilku sekundach możecie sobie połączyć tą domenę i jesteśmy gotowi do publikacji. Klikacie publikuj i ta strona zaczyna działać w oparciu o domenę, która została przez Was wybrana, stronie, która została stworzona dzięki właśnie temu kreatorowi. Można oczywiście podejrzeć w rzeczywistości, jak wygląda ta strona, a później przejść do edycji, do wprowadzania poprawek, modyfikacji, tak aby po takim faktycznie już pełnym zedytowaniu dobrze wyglądała i mogła być szerzej promowana czy polecana właśnie gdzieś przez Was. Ja do tej strony linka wkleję w opisie tego filmu, gdybyście sobie ją chcieli zobaczyć, ale tak jak Wam mówiłem, ona jest raczej z tych prostszych. Chciałem sobie to po prostu przetestować i pokazać Wam, jak można zrobić w zasadzie taką dowolną stronę na dowolny temat, czy to ma być blog, portfolio, od tak w raptem kilka, kilkanaście minut, gdybyście chcieli troszeczkę więcej rzeczy zedytować czy spersonalizować pod siebie. Tam możecie zajrzeć, macie też linka promocyjnego z moim rabatem dziesięcioprocentowym z kodem MATKRA, otrzymacie właśnie go, możecie sobie wejść na stronę hostinger kropka com łamane przez MATKRA i tam również to będzie. Jak Wam mówiłem, te dłuższe plany zawierają darmową domenę, wsparcie dwadzieścia cztery godziny na siedem, szybki, bezpieczny hosting, także to jest naprawdę kompleksowe rozwiązanie, które też w internecie ma bardzo dobre opinie, dlatego zdecydowałem się w ramach tej współpracy po prostu pokazać Wam, jak to można w prosty sposób zrobić. Dla mnie jest to niesamowite. Jeśli będziecie komuś tworzyć albo dla siebie tworzyć taką stronę, to można teraz z tego korzystać. Jak Wam mówiłem, niezbędne linki macie na dole, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!